Na wstępie chciałem Wam opowiedzieć troszeczkę o tych ogniwach. Są to ogniwa od LG, często nazywane jako lgchem, model LGX E78. Tak jak wspominałem w ostatnim filmie, 78 oznacza pojemność ogniwa. Jak widzicie, terminale są tutaj usytuowane w ten sposób, że z tej strony mamy biegun dodatni, z tej strony biegun ujemny, czyli po tej stronie, gdzie jest literka A, mamy biegun dodatni. Z takich ciekawych rzeczy, które musicie wiedzieć przy budowie takiego magazynu, jedna strona, czyli ta część, biegun ujemny, jest wykonany z blaszki miedzianej, a ta strona z blaszki aluminiowej. I musicie mieć to na uwadze, budując magazyn. Ogólnie obie strony są zabezpieczone przed połączeniami miedź-aluminium. Ten biegun jest aluminiowy, więc wiadomo, nie ma problemu z połączeniem z aluminium, ale jeżeli będziemy chcieli przejść z aluminium na miedź, możemy na przykład dać pasek stali niklowej na połączeniu pomiędzy aluminium a miedzią i to spokojnie wystarczy, aby zrobić taką separację. Z drugiej strony, czyli tutaj, mamy biegun ujemny i blaszka jest wykonana z miedzi. Miedź jest zabezpieczona jakimś materiałem, prawdopodobnie jest albo cynowana, albo właśnie niklowana. Dopiero zobaczymy, że tutaj mamy do czynienia z terminalem miedzianym. Jeżeli zdrapiemy, widać tutaj taki zarys. Po zdrapaniu ukazuje nam się miedziana blaszka, więc teoretycznie tą część możemy łączyć bez problemu już bezpośrednio albo do miedzi, albo do aluminium. Łącząc kolejne pakiety szeregowe, aby podnieść napięcie, będziemy musieli połączyć biegun dodatni z biegunem ujemnym, gdzie ten jest wykonany z aluminium, a ten jest wykonany z miedzi. On jest zabezpieczony, tak jak wspomniałem, prawdopodobnie jest niklowany i nie powinno być problemu z takim połączeniem. Łączymy to w ten sposób. Mamy połączenie i ono powinno być wystarczająco zabezpieczone przed reakcją chemiczną pomiędzy tymi dwoma materiałami. Ja zastosuję kawałek blaszki niklowej i dopiero wtedy będę je razem skręcał. Najprawdopodobniej też posmaruję tutaj wazeliną techniczną i zabezpieczę przed dostaniem się tej wilgoci, więc też Wam polecam. Zawsze stosuję taką wazelinę techniczną w połączeniach tego typu. Na temat terminali Wam właśnie już powiedziałem. Jest to ogniwo wykonane w technologii NMC 712. Powstały różne rodzaje chemii, która tworzy to ogniwo. Te ogniwa są przeznaczone na destrukcję. Będę je testował mechanicznie na uszkodzenia oraz na jakieś przeładowania, zwarcia. Zobaczymy, co się wtedy dzieje. Samo ogniwo ma długość około 59 cm.
Szerokość 10 cm oraz grubość około 10 mm, 9-10 mm. Jest w takiej formie takiego sprasowanego, dosyć mocnego wafla. Ogniwa pochodzą z depakietów, są to ogniwa bezcyklowe. Były wykorzystywane do produkcji baterii do samochodów Volkswagena ID4, ID3, Audi i Skody prawdopodobnie. Następnie są rozdzielane na pojedyncze ogniwa i w takiej formie trafiają do nas. My już decydujemy, jak chcemy zbudować nasze pakiety, czy to będzie system 24V, czy to będzie system 48V, jaką będzie miał pojemność. Można równie dobrze wykorzystać ten projekt do tego, aby naprzemiennie je układać. Na przykład wziąć takie jedno ogniwo, które ma 78 Ah i zrobić jeden pakiet o pojemności 70 Ah i na przykład napięciu pracy 24V lub 48V. Układamy wtedy ogniwa nierównolegle, tylko szeregowo naprzemiennie, łącząc ze sobą terminale, finalnie uzyskując na końcu żądane przez nas napięcie. Jak wspominałem, 24V lub 48. Ja na swój projekt mam taką wizję, że będę budował pakiety, czyli będę budował pojemność, a kolejne pakiety będą łączone ze sobą, podnosząc napięcie aż do systemu 14S. Tak więc to już jest Wasz wybór, jak wykorzystacie ten projekt, który Wam tak chcę pokazać. Możecie to robić na różne sposoby, wszystko zależy od tego, co chcecie osiągnąć i od Waszej kreatywności. Chciałem jeszcze wrócić do tematu robienia otworków w tych blaszkach. Wpadłem na taki pomysł, że mogę zrobić do tego szablon, bo musicie wiedzieć, że tak, jeżeli składamy te ogniwa równolegle, jedno na drugim, wykonane otworki będą nam się zgadzały, jak sami tutaj widzicie, ale jeżeli będziemy chcieli je składać potem odwrotnie, widzicie, mamy taką sytuację. Terminale w tych ogniwach są symetrycznie względem przekroju tego ogniwa, tak? Więc plus z tej strony jest jakby odbiciem lustrzanym bieguna ujemnego. Dlatego do wykonania otworów, tak aby do siebie potem pasowały idealnie i strony dodatnie, i strony ujemne, wymagany jest szablon dwoma położeniami tych blaszek, tak? Już Wam pokazuję, o co chodzi. To będzie główny szablon. Ja go sobie przymocuję tutaj do stołu w ten sposób, żeby się mi tutaj nie ruszał. I robimy taki myk. Wkładamy to ogniwo, ono ma tutaj próg taki, który zawsze zaczepi nam o tą część. To jest takie miejsce, stały punkt odniesienia. Wsuwamy go tutaj do końca. On już dalej nam nie wejdzie. Jak widzicie, idealnie pasuje w otwory w szablonie. I mam tutaj dwa takie stemple oznaczone jako plus i oznaczone jako minus. Jak widzicie, otwory mają w różnych miejscach.
Biorę stempel minus, wkładam tutaj, on bardzo ciasno tutaj wchodzi. Jak widzicie, idealnie pasuje w te otworki. Jako narzędzie do robienia otworów wykonałem sobie z wiertła 6 mm. Damy tutaj wiertło, młotkiem przebijamy na wylot, pyk, przebijamy na wylot. Wyciągamy szablon, mamy zrobione otwory. Odwracamy ogniwo, dociskamy do końca, aby dolna część ogniwa zaczepiła o próg szablonu. Bierzemy szablon dodatni, wkładamy i dokładnie taka sama sytuacja. Wkładamy, przebijamy. I każde ogniwo dzięki temu szablonowi i po stronie dodatniej, i po stronie ujemnej, jeżeli będziemy potem je składali ze sobą razem, będą idealnie do siebie pasowały. Jak widzicie, otwory idealnie się zgrywają i tak samo będzie po stronie dodatniej, po stronie ujemnej. Szablon oczywiście udostępnię również razem z projektem. Jak tylko przekonam się, że na pewno wszystko jest ok. Pokażę Wam tylko, jaka jest różnica. Wcześniej miałem wiertło obcięte po prostu tutaj na równo, bez żadnych tutaj przeróbek. I w momencie przebijania tego młotkiem powstawały taka, powiedzmy, korona z tej strony, jak widzicie. Czyli to jakby ten materiał był wypychany na zewnątrz tej blaszki. No, jest to też do przyjęcia, ponieważ to potem możemy na jakąś małą szlifierką ściąć, tak? Odciąć czy jakimś nożykiem i też nie będzie tematu. Jednak przy takiej ilości ogniw chciałem sobie coś uprościć i przerobiłem to ogniwo, tak Wam właśnie pokazywałem, czyli powierzchnia jest równa, tylko jest pod delikatnym skosem. A w momencie przecinania wchodziła bardzo ładnie w materiał oraz jest nawiercony tutaj środek, tworząc taką wklęsłą powierzchnię, dzięki czemu zewnętrzna część wiertła działa tak w uproszczeniu jak nóż. Jaka jest różnica? Już Wam pokazuję. Po tej przeróbce wiertła materiał jest tutaj normalnie odcinany, nie ma żadnych problemów tutaj ze strzępami z wyrwanego materiału. Bez przeróbki powierzchnia wygląda następująco. Tak więc wydaje mi się, że to jest dużo lepsza opcja i warto tak zrobić. Ok. Elementy po wydruku. W tych miejscach, gdzie się kończy jakby krawędź elementu, zazwyczaj zostawiają takie elementy po przejściach, tak? Czyli próbując złożyć takie dwa elementy w jedną całość, one nie będą przylegały równo do siebie i będzie szczelina. I w momencie klejenia, jeżeli te dwa elementy nie będą do siebie dobrze przylegały, takie połączenie jest osłabione i może po prostu nam się rozkleić lub w tym miejscu po prostu później pęknie, tak? Dlatego dobrym pomysłem jest przeszlifowanie tej powierzchni, tak żeby była równa i aby te dwie płaszczyzny dobrze do siebie przylegały.
Ja zrobiłem sobie coś takiego. Jest to zwykły papier siatkowy ścierny. Świetnie się sprawdza do ścierania takich wydruków. To jest PETG, bardzo fajnie się obrabia, jak zwykły plastik. Mamy już elementy po przetarciu. Jak widzicie, powierzchnie tutaj są wyrównane na jednym elemencie i na drugim elemencie. I teraz jeżeli przyłożymy je do siebie razem i w tym momencie takie połączenie jest dużo lepsze i dużo mocniejsze niż takie bezpośrednio bez obróbki byśmy chcieli sklejać. Kleimy te elementy do siebie razem. Następnie te miejsca są specjalnie zrobione po to na takie dodatkowe wzmocnienia. Je tak samo wklejamy tutaj do środka na klej. Dzięki temu takie połączenie powinno być dużo stabilniejsze i mocniejsze. I taki element sklejony zostawiamy na kilka, kilkanaście godzin, aby dobrze to wszystko związało. Czego ja używam do klejenia? Ja do klejenia używam dwóch rzeczy. Albo żywicy dwuskładnikowej. Bardzo świetnie sprawdzał się do klejenia petu, zwykła kropelka żelowa, tak? Kropelkę żelową nakładamy na całą powierzchnię, na obu elementach. Dociskamy je razem do siebie i zostawiamy na kilka godzin. Kropelka żelowa jest o tyle fajna, że ona od razu nie łapie, dobrze się rozprowadza, więc możemy ją nałożyć tutaj, rozprowadzić, nałożyć na ten element. Mamy czas właśnie na rozprowadzenie tego elementu. Dociskamy i zostawiamy. Już po powiedzmy pół godziny element jest elegancko sklejony.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
A więc tak, ten wydruk jest już sklejony. Klej bardzo ładnie trzyma, oczywiście pełną twardość złapie po kilku godzinach. Tu jest specjalne wyżłobienie, takie wgłębienie w wydruku, dokładnie po to, aby tutaj się schował kątownik i nie wystawał poza obrys pakietu. Kątownik będzie tutaj oraz tutaj. Tak samo na elemencie dolnym, jak na elemencie górnym. Dzięki temu siła docisku rozłoży się równo na cały wydruk oraz na cały pakiet, który będziemy skręcać. W te białe elementy to po prostu miejsca, w którym klej reaguje z plastikiem i go topi. Także to normalna sprawa. Po wyschnięciu trzeba to po prostu wszystko ładnie wyczyścić, tak jak tutaj. Ogniwa będę w takim szablonie układał w następujący sposób. Czyli plusy z jednej strony, minusy z drugiej strony. Będzie to pakiet ogniw połączonych równolegle. Także układamy tutaj stos. W moim przypadku będzie to 11 ogniw. Wiadomo, ktoś może chcieć tych ogniw połączyć 3, 4 lub 5, w zależności jakie ma potrzeby. Moim celem w tym projekcie jest 11 ogniw w takim pakiecie. W oryginalnych pakietach jest to zrobione w ten sposób, że ogniwa leżą bezpośrednio na sobie. Nie ma żadnych przekładek z preszpanu, nie ma żadnych przekładek z papieru i tym podobnych rzeczy. Jest po prostu taśma, która po środku, która skleja te ogniwa razem i tak są nakładane. Co 6 ogniw właśnie występuje taki podkład izolacyjny. Ja bym to nazwał podkładem kompensacyjnym, aby podczas ściskania ta siła się ładnie rozkładała. Ja zrobię to tak samo. Pierwsze ogniwo będzie miało taką podkładkę, tak żeby ładnie się docisnęło do elementu drukowanego i wyrównało ewentualne nierówności. Kolejne pakiety będą układane bezpośrednio jedno na drugim. Po 6 takich ułożonych na siebie pakietach zastosuję znowu taką przekładkę kompensacyjną, pyk, i znowu ogniwa, aż osiągnę 11 poziomów z takich ogniw. Wtedy na górę tych wszystkich ułożonych ogniw zostanie nałożona ta część. Przez te otwory zostaną przeprowadzone śruby gwintowane. I oczywiście to, o czym wspominałem, w tym miejscu będzie kątownik stalowy. I te dwa elementy razem z ogniwami w środku zostaną do siebie ściągnięte, dociśnięte. Kolejne etapy moich działań to będą łączenia terminali ze sobą razem, plusy z plusami, minusy z minusami. I tak skończony pakiet będzie przygotowany do dalszego montażu. Takich pakietów będę musiał wykonać 14, bo jest to system 14S do pracy w 48 V.
W następnym filmie zajmiemy się składaniem już tego wszystkiego w jedną całość, łącznie ze śrubami. Chcę Wam pokazać, jak już z tych wszystkich części złożyć jeden gotowy pakiet, ale to już będzie materiał na kolejny film. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do usłyszenia w następnym materiale. Hej!